No dzień dobry moi drodzy, ja jestem SEEDOK. Ostatnimi czasy zastanawiałem się nad wymianą swojego komputera, ponieważ mój komputer ma już trzy lata i dość dużo na nim montuję filmów. Mniej ostatnio gram w gry, ale głównie właśnie montuję filmy, robię grafiki, a ponadto jeszcze streamuję. Przez wakacje składałem na nowy komputer i tutaj z góry chciałbym wam wszystkim bardzo podziękować za każdą złotówkę wpłaconą, bo wbiliśmy cel. Było w celu pięć tysięcy złotych, ja dołożyłem jeszcze troszeczkę od siebie, także będę miał swój taki własny komputer, bo ten komputer, który obecnie mam, kupili mi moi rodzice, dlatego że na początku miałem komputer chyba za osiemset złotych i właśnie to jest taki mój, można powiedzieć, drugi, a zarazem pierwszy własny komputer. Można powiedzieć, że będzie to upgrade mojego starego komputera, chociaż większość rzeczy będzie nowa, za wyjątkiem płyty głównej, obudowy, no i oczywiście dysków. Jest tutaj taki chaos jak był wcześniej, czyli po staremu wszystkie kable i wszystko wygląda tak samo. Ten komputer jest zamknięty w obudowie Silentium P C, dokładnie tutaj wam się wyświetla nazwa. I ta obudowa, którą widzieliście, zostanie ze mną jeszcze przez jakiś czas, bo raczej nie będę planował jej wymieniać. Jedyne rzeczy, które będą nowe w moim komputerze, to na pewno karta graficzna, procesor, pamięci RAM. Dojdzie też nowy dysk na M dwa, będę miał chyba łącznie teraz pięć albo sześć dysków. No i jeszcze dokupiłem sobie zasilacz. Wszystkie te stare rzeczy z mojego komputera będę sprzedawał, także prawdopodobnie w opisie pod tym filmem będziecie mogli kupić te rzeczy, o ile w ogóle będziecie chcieli, jeśli nie, no to luz, ale będą wystawione. Kupiłem sobie jeszcze taką kartę rozszerzeń, dlatego że ja na swojej płycie głównej mogę mieć tylko jeden dysk M dwa, a kupiłem już drugi, bo był naprawdę w dobrej cenie i jeszcze do tego dwa terabajty za trzysta pięćdziesiąt złotych od Lexara. Cała moja nowa specyfikacja znajduje się w opisie na dole pod filmem. Kiedy to nagrywam, jest piątek trzynastego, wiem, ta data jest dziwna, jeszcze jest to piątek trzynastego. Przed chwilą na Media Expercie kupiłem procesor i chłodzenie wodne, a na Morele zamówiłem resztę podzespołów, czyli kartę graficzną, pastę termoprzewodzącą, pamięci RAM i zasilacz. Każdy z moich znajomych doradzał mi inną kartę graficzną. Ja postanowiłem kupić R T X czterdzieści sześćdziesiąt Palita. Jedni mówią, że będą w nim cewki piszczeć, drudzy, że nie. Ja szczerze wam powiem, zobaczymy jak to będzie, bo to zależy tak naprawdę od modelu. Zapytacie pewnie, czy jestem zadowolony z zakupu. Oczywiście, że jestem, bo generalnie no takie troszeczkę to było moje marzenie, żeby mieć taki swój własny komputer. Nie jest to co prawda komputer jakiś za dwadzieścia tysięcy, za pięćdziesiąt, ale na tyle, ile udało mi się uzbierać, takiego właśnie kupiłem, także jestem i tak dumny. Co prawda trzeba było wydać te sześć tysięcy niecałe, dlatego portfel trochę cierpi, nie ukrywam. Możecie sami napisać w komentarzu, co sądzicie o tym zestawie. Ja postanowiłem, że właśnie tak on będzie wyglądał i to kupimy. I na pewno w tym vlogu pojawi się jeszcze mój kolega, po którego będę musiał jechać, bo ja raczej samemu tego kompa nie złożę. I to nie dlatego, że jestem ułomny, ale może troszeczkę też. Nigdy sam nie składałem kompów, nie chcę nic zepsuć. Mój kolega mi pomagał z tym komputerem, tym komputerem, który tutaj jest. I po trzech latach również mi pomógł z tym zestawem, który obecnie kupiłem. Jest tutaj sporo rzeczy, które boję się zepsuć i wolę, żeby to zrobił ktoś, kto mniej więcej już w tym siedzi i się na tym zna. Pierwsza paczka ma przyjść w poniedziałek, druga ma przyjść we wtorek. Po Mateusza pojadę w czwartek. Postaram się również zrobić dla was przebitki, abyście mogli zobaczyć, jak wygląda ten etap składania. Powiem wam szczerze, że cieszę się, że rodzice mi kupili ten komputer, Bo no nie wierzyli, że cokolwiek na YouTubie, że tak powiem, zdziałam, a rzeczywiście dużo widzów mi pomogło, oglądacie mnie, wspieracie mnie, także jestem wam jeszcze raz mega wdzięczny za to. I to będzie jeden z pierwszych komputerów, który zapamiętam na długi czas, bo dzięki niemu mogłem robić streamy, montować dla was filmy i naprawdę służył mi dość długo, bo ponad trzy lata i tak naprawdę wciąż ten komputer jest dobry i ja bym go nie wymieniał, ale potrzebuję jednak czegoś jeszcze lepszego i czegoś bardziej wydajniejszego do montażu filmów i ogólnie do pracy. Wiem, że się już powtarzam w tym filmie, mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Trzymajcie generalnie kciuki, żeby to wszystko, co przyjdzie, było kompatybilne i dobre z moją starą płytą główną, dlatego że ramy mają trzy tysiące sześćset megaherców, a na mojej płycie można maksymalnie trzy tysiące dwieście, także będziemy pewnie coś tutaj podkręcać, więc żeby tutaj nic nie wybuchło, trzymajcie kciuki i po prostu chciałem wam jeszcze raz bardzo podziękować, jestem mega zadowolony z tego zakupu, myślę, że mi posłuży przez kolejne co najmniej pięć sześć lat. Także widzimy się prawdopodobnie, jak już przyjdą części do komputera i razem jak już z Mateuszem będziemy go składać. Dotrwałeś do tego momentu, jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę? Pamiętaj, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. A teraz idź dalej oglądać film. Proszę państwa, jest ze mną Mateusz.
Siemano.
Skąd jesteś, Mateusz?
Z Wielunia, zadupia.
Zadupia, no. Jest to mój kolega, jak wam mówiłem na początku. Pomagał mi on z moim komputerem, tym pierwszym, czyli tym, który teraz będziemy właśnie...
Upgrade'ować w sumie, nie?
No, będziemy go upgrade'ować. I teraz musimy zaktualizować BIOS i wszystkie rzeczy przyszły. O dziwo przyszły w poniedziałek, więc bardzo szybko. Myślałem, że przyjdą we wtorek i on miał być w czwartek na, tak naprawdę.
Tak by było, nie?
Ale okazało się, że jesteś szybciej.
<laughs> Szybki chłopak jestem.
Szyb, szybki chłopak jest, no. Także my teraz odpalamy kompa, aktualizujemy go. Dokładnie, zaktualizowaliśmy komputer, a ja poszedłem po paczki na dół, aby przynieść je do mojego pokoju. Przyniosłem już paczki z dołu, są ogólnie trzy paczki. Tutaj mamy dysk z X-Komu, tutaj będziemy mieli prawdopodobnie rzeczy z Morele, no i tutaj mamy z Media Expertu. Mateusz już zupdate'ował chyba BIOS. Będziemy robili teraz unboxing tych paczek, więc będziecie mieli tutaj przebitki. Ale jeszcze przed otwarciem paczek musiałem odpiąć kable od komputera. Teraz otwieramy paczki i będziemy robili unboxing i już będziemy rozbierali mojego pięknego pacjenta, który służył mi trzy lata, no i będę musiał się z nim pożegnać, ale zapamiętam go na zawsze. I teraz, moi drodzy, najważniejsza rzecz, czyli karta graficzna. Nie no, pięknie wygląda, mega mi się podoba. Tak, karta jest mega ładna i tutaj, jak widzicie, pokazuję wszystkie podzespoły, które sobie zakupiłem. A tak wygląda mój komputer, który służył mi aż przez trzy lata. No i wreszcie zaczęliśmy rozkręcać obudowę, aby zdemontować podzespoły z płyty głównej. Tak, widzowie, prezentuje się komputer po trzech latach. Jak oceniasz stan wizualny?
Nie no, ładnie, ładnie.
I teraz będziemy go demontować i zakładać właśnie te części, które tutaj przed chwilą widzieliście na przebitkach. Mateusz zaczął rozkręcać komputer i na początek zamontowaliśmy dysk z X-Komu, który później, jak się okazało, nie działał. Dałbym wam tutaj przebitki, ale naprawdę ten komputer składaliśmy bardzo długo.
Moi drodzy, udało się dysk złożyć, bo szło to nam naprawdę topornie.
On po prostu turbo przygłupem i tu kminił <laughs> jakieś głupoty, nie? Trzeba było tutaj w magiczne łapki wziąć i to poskręcać, nie?
No ale... Ale jak widzicie, wszystko się udało i wkładamy dysk. Siedzimy tu generalnie już od godziny chyba której?
Nie wiem, czternastej z haki.
Od czternastej z hakiem tu siedzimy, jest dziewiętnasta trzydzieści i nic nie zrobiliśmy.
Oprócz flaszki.
<laughs> Następnie przeszliśmy do zamontowania procesora. Wkładamy go w ten sposób, tak?
Mhm. Nie wierzę w ciebie.
Dobrze? Jest! Dobrze! <laughs> I tym samym po wielu metodach prób i błędów udało nam się złożyć komputer, ale zajęło nam to aż dwa dni. W pierwszy dzień osiem godzin, a w drugi około cztery. Proszę Państwa, przed chwilą wróciłem ze szkoły. Jest dzisiaj osiemnastego października i mieliśmy problem wcześniej przy składaniu tego komputera z chłodzeniem wodnym, bo zamówiliśmy Navisa F dwieście osiemdziesiąt i okazało się, że jest on za duży i nie jest kompatybilny z moją obudową, która już ma trzy lata, więc postanowiłem zwrócić go. Dzisiaj właśnie byłem go zwrócić i zamówiłem Navisa dwieście czterdzieści. Przed chwilą właśnie wróciłem i go odebrałem i tak samo jeszcze Mateusz przyjedzie ponownie dzisiaj mi go pomóc złożyć i definitywnie możemy zakończyć już składanie tego komputera. Póki co procesor jest chłodzony na Ferze trójce, ale gdy on przyjedzie, to zamontujemy to chłodzenie wodne, także mam nadzieję, że wszystko będzie G. I w tej paczce właśnie znajduje się to chłodzenie. Proszę Państwa, mamy godzinę osiemnastą piętnaście i Mateusz przyjechał po raz ostatni mi tutaj pomóc, mam nadzieję. Powitajcie Mateusza gorącymi brawami.
Pam, param, pam, pam!
Yeah.
Siema!
Oprócz wymiany chłodzenia trzeba by było jeszcze uporządkować kable.
O kurczę, trytytek nie wziąłem.
Jechał z Wielunia do mnie i zapomniał trytytek. Dobra, jesteśmy gotowi, zaczynamy pracę. Nadgodziny się będą liczyć, czy nie?
Będą, będą.
Tak jak mówiłem, to składanie komputera zajęło nam około dwanaście godzin. Nie chciałem was jakoś bardzo zanudzać, a tak prezentuje się efekt finalny. Mati, jak oceniasz robotę?
No, k- ciężko było, ciężko.
Ciężko, ale udało się chyba, nie? Żeby tylko, żeby tylko odpaliło.
No chyba się udało.
Co najważniejsze, komputer odpalił i nic nie wybuchło. A to jestem ja zadowolony, że komputer odpalił i mogę na nim pracować. Dobra, teraz dajcie suba i zostawcie łapkę w górę, bo komputer naprawdę jest G.